Konferencję Studenci ze Wschodu na Polskim Rynku Pracy organizujemy jako Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego we współpracy z Ministerstwem Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Chcemy rozmawiać o najważniejszych wyzwaniach związanych z polskim rynkiem pracy, o tym, jak lukę demograficzną w sposób efektywny zapełniać dzięki angażowaniu absolwentów polskich uczelni, imigrantów z Ukrainy, Białorusi i innych państw Europy Wschodniej.
Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie. Jan Malicki, mam zaszczyt kierować Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego. Ten temat nie jest tematem, którym studium na co dzień się zajmuje, ale zajmujemy się w szerokim sensie zagadnieniami migracyjnymi, ponieważ zaprzyjaźnioną wielką instytucją EWL przeprowadziliśmy pod naukowym kierunkiem obecnego tu profesora Kowalskiego chyba już 18 badań na temat migrantów, migracji i ukraińskich uchodźców wojennych po 24 lutego. Także i obecnie na potrzeby tego badania został przeprowadzony wspólnie z EWL osobne badanie sondażowe i osobny raport oraz taki porządkujący przegląd dotyczący studentów ze wschodu na polskich uczelniach. Ten został zrobiony po prostu na podstawie dostępnych danych.
Jeżeli chodzi o efekty naszych badań, to można powiedzieć, że zarówno absolwenci są zadowoleni, że skończyli polskie uczelnie i że pracują w Polsce, w firmach, które działają w Polsce, jak również pracodawcy są zadowoleni z tego, że zatrudniają tych absolwentów, są zadowoleni z ich kompetencji, zarówno zawodowych, jak i językowych. Chociaż oczywiście są pewne postulaty ze strony pracodawców przede wszystkim. Tak? Chcieliby, żeby na przykład przygotowanie w języku angielskim było lepsze tych absolwentów oraz również, żeby nauka tutaj była dostosowana do potrzeb rynku.
Jako Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego chcemy być platformą dialogu na temat wyzwań związanych z zatrudnianiem młodych ludzi ze wschodu, absolwentów polskich uczelni przez polskie przedsiębiorstwa, polskie firmy, polski sektor publiczny. Dlatego przygotowaliśmy badania sondażowe, dlatego przygotowaliśmy dwa raporty, dlatego zorganizowaliśmy dzisiaj tutaj na Uniwersytecie Warszawskim dużą konferencję z udziałem przedstawicieli administracji państwowej, ministrów, trojga rektorów uczelni publicznych i niepublicznych, przedstawicieli przedsiębiorstw, firm państwowych, polskich, zagranicznych, korporacji. Ze wszystkimi rozmawiamy o tym, jak w sposób efektywny zmniejszać bariery, które utrudniają ludziom ze wschodu znajdowanie się na polskim rynku pracy.
Wydarzenia geopolityczne, zarówno te związane z sytuacją stricte polityczną, jeżeli chodzi o reżim Łukaszenki w Białorusi, jak i wojna, która trwa w Ukrainie właściwie od 2014 roku, to są dwa bardzo silne bodźce do opuszczania przez obywateli tych krajów swojej ojczyzny. Często kierowali się oni faktycznie do pierwszego kraju, który był na zachodzie, a więc do Polski. Dzisiaj te dwie grupy migrantów, Ukraińcy i Białorusi, to są najliczniejsze grupy, jeżeli chodzi o polski rynek pracy.
Jeżeli chodzi o studentów, tutaj obcokrajowców, osób, które rozpoczynają studia posiadając obcy paszport, to jest w tej chwili około 9%. Wszystkich aktywnych studentów naliczyliśmy, obcokrajowców naliczyliśmy w tej chwili około 3600 plus kilkudziesięciu, około 100 doktorantów. Chcielibyśmy, żeby tych studentów pochodzących z zagranicy było więcej.
O naszych studentach pochodzących z Europy Wschodniej, z obszaru poradzieckiego, głównie z Ukrainy, z Białorusi, mógłbym powiedzieć bardzo wiele. Nasz uniwersytet stara się bardzo wspierać takie osoby. Poczytujemy to za swoją misję akademicką, ale jako uniwersytet publiczny także misję, element misji naszego państwa. Zależy nam na tych osobach, zależy nam na przyciąganiu studentów z Europy Wschodniej, ale zależy nam również, by po studiach zostawali u nas. Może powiem szumnie, ale by uniwersytet, ale i Polska stała się ich drugim, a być może w dalszej kolejności dla ich rodzin pierwszym domem.
Ważnym elementem debaty publicznej w Polsce stały się procesy migracyjne, a główne grupy cudzoziemców, imigrantów, uchodźców, jakie mamy obecnie w Polsce, to Ukraińcy i Białorusini. Ukraińcy i Białorusini nie tylko pracują, ale również studiują w Polsce i dlatego chcielibyśmy zrozumieć, jak sobie radzą po ukończeniu polskich studiów na polskim rynku pracy. Zagraniczni pracownicy są nam potrzebni, co do tego nie ma wątpliwości, natomiast jednocześnie musimy sprofilować pod ich kątem zarówno ofertę edukacyjną, jak i potem warunki panujące na rynku pracy. Zrozumieniu, co i jak mamy w tych obszarach zrobić, ma służyć dzisiejsza konferencja.
Ci studenci praktycznie prezentują bardzo podobny poziom wiedzy. System zarówno maturalny, ukończenia szkoły przez studentów z Ukrainy odbywa się na innym poziomie wiekowym. Ci studenci, być może z tych obserwacji, jest to młodzież w wieku 16-17 lat, inaczej niż u nas w wieku 18 lat zdaje się maturę, więc w tym przypadku myślę, że takim największym wyzwaniem też dla uczelni jest po pierwsze przygotowanie i wsparcie psychologiczne dla takich studentów. Natomiast w przypadku takiego przygotowania językowego, tu rzeczywiście czasami jest problem i myślę, że takim oczekiwaniem i wyzwaniem, myślę też ze strony naszego państwa, żeby wesprzeć polskie uczelnie, jest taki kurs zerowy, czyli przygotowanie językowe. Praktycznie już każda z uczelni dysponuje Centrum Języka Polskiego, czy nauczanie języka polskiego jako obcego. Są programy NAWY do tego przeznaczone, więc w tym przypadku uważam, że jest to bardzo potrzebne dla tych studentów z Ukrainy, Białorusi.
Aktualnie w firmie w Polsce pracuje ponad 2000 pracowników. Sprawdziłam, u nas również pracują ludzie z ponad 20 krajów. Jest to kilkadziesiąt osób w skali kraju, w trzech lokalizacjach i ponad 40 osób to są osoby z Ukrainy i z Białorusi.
Przede wszystkim chciałabym się podzielić tym, że różnorodność i kreatywność stanowią DNA każdej innowacji. Świat i technologia aktualnie zmieniają się tak szybko, że jedyną przewagą konkurencyjną jest umiejętność dostosowywania się i posiadania kluczowych umiejętności przyszłości. Moim zdaniem osoby urodzone poza granicami Polski, które odnajdują się w społeczeństwie polskim, w firmach polskich, firmach międzynarodowych, Mają naturalne predyspozycje dostosowywania się i to jest umiejętność kluczowa i poszukiwana na rynku pracy, także w mojej firmie i w moim zespole. Na koniec chciałabym podkreślić, że nie tylko różnorodność jako taka jest istotna, inkluzywność jest kluczem, włączenie mniejszości. Dlatego tak bardzo na konferencji powtarzałam, jak istotna jest znajomość języka polskiego i włączenie się do kultury polskiej, do kultury pracowniczej, do kultury kraju. Inkluzywność polega nie tylko na tym, że jest się zaproszonym do wspólnego stołu. Inkluzywność polega na tym, że jest się zapytanym o zdanie i wnosi się swoją część przemyśleń. I tak właśnie widzę przyszłość, budując ją wspólnie z osobami z zagranicy.
Trzeba powiedzieć, że polski rynek pracy bardzo mocno otworzył się na cudzoziemców. Przez ostatnią dekadę mieliśmy do czynienia z masowym napływem cudzoziemców. Z niedawnych badań Narodowego Banku Polskiego widzimy, że aktywność zawodowa cudzoziemców w Polsce to już jest 78%. To jest nawet wyższy poziom niż to, co widzimy wśród samych Polaków, więc widzimy, że jest to grupa osób bardzo aktywnych, bardzo często włączających się w aktywność zawodową. W takich porównaniach międzynarodowych tutaj jesteśmy w czołówce krajów rozwiniętych, więc można powiedzieć, że ta aktywizacja zawodowa jest najskuteczniejszym elementem do integracji również cudzoziemców w polskim społeczeństwie.
Studenci, absolwenci ze wschodu, głównie z Ukrainy i z Białorusi, mają bardzo, bardzo istotny wpływ na gospodarkę w Polsce oraz na to, jak kształtują się polskie firmy i jak zdobywają tą przewagę konkurencyjną.
No dzisiaj rozmawiamy o sytuacji absolwentów na polskim rynku pracy i w kontekście naszej działalności jako Ukraińskiego Domu zajmujemy się pomaganiem w sytuacjach kryzysowych, problemowych. I widzimy teraz, że obecnie pracodawcy też się z tym borykają, dlatego że z jednej strony ukraińscy uchodźcy, którzy przyjechali tutaj, oni mają wolny dostęp do rynku pracy, absolwenci też mają prawo na pracę bez zezwolenia, ale też są różne niuanse i trzeba się spotkać z Wojewódzkim Urzędem do Spraw Cudzoziemców i wtedy się zaczynają schody. Pracodawcy nie zawsze wiedzą, jakie dokumenty trzeba i zazwyczaj też urzędy wymagają bardzo dużo różnych potwierdzeń i niestety też są odmowy, kiedy pracodawcy też nie do końca wiedzą dlaczego. I to jest całe wyzwanie i zwłaszcza jest dużo pośredników, którzy potem nadużywają i zwłaszcza jeśli chodzi o relacje pomiędzy klientami tych urzędów, czyli osobami indywidualnymi, którzy szukają pracy i urzędem. Także niestety tutaj widzimy duże problemy, jeśli chodzi i o cudzoziemców, i o pracodawców.
Już dzisiaj jako EWL Group widzimy utrudnienia w wydaniu zezwoleń na pracę, widzimy utrudnienia i niedotrzymanie terminów, wydanie wiz dla pracowników, a to jest bardzo, bardzo istotne. To jest bardzo istotne nie tylko dla nas jako dla firmy, to nie jest tylko bardzo istotne dla cudzoziemców, którzy poszukują pracy i taką pracę chcą podjąć w Polsce, tylko przede wszystkim to są dziesiątki tysięcy nieobsadzonych miejsc pracy w Polsce, w firmach, głównie polskich firmach produkcyjnych, którzy w ten sposób mogą stracić swoją konkurencyjność na rynku europejskim lub nawet globalnym.
Gorzej oczywiście, jeśli chodzi o tych, którzy przyjechali tutaj wykwalifikowani. U nich jest niestety bariera językowa i im bardzo trudno znaleźć pracę w swoim zawodzie albo zgodnie z wysokimi kwalifikacjami. I wtedy oni pracują poniżej kwalifikacji, niestety mają dosyć niskie wynagrodzenia, które pozwalają im tylko przeżyć, a nie rozwijać swoje kompetencje, wykorzystywać je w Polsce.
Dostępność wielu miejsc pracy jest ograniczona właśnie jeżeli chodzi o kwestie językowe i język jest tą kluczową barierą też do procesów integracyjnych. To jest jedno z kluczowych zadań i wyzwań przed włączaniem cudzoziemców, którzy nie wszyscy pracują na odpowiednich dla swoich kompetencji stanowiskach. Z danych Eurostatu wynika, że 48% cudzoziemców pracuje poniżej swoich możliwości kwalifikacji, więc tutaj ta bariera językowa odgrywa jedną z kluczowych ról.
Firmy starają się na różne sposoby wspierać integrację. Przede wszystkim są to szkolenia, które są dostosowane, szkolenia, które można uzyskiwać chociażby za pomocą Wojewódzkiego Urzędu Pracy z tak zwanej platformy BUR, czyli bazy usług rozwojowych, a więc tutaj chociażby te szkolenia językowe są przewidziane.
64% osób, które były badane, pracują w tym momencie na poziomie swoich kwalifikacji, co jest bardzo istotne. Jeszcze 18% to są osoby, które pracują powyżej swoich kwalifikacji, więc widzimy, że te studia, które ukończone w Polsce, pozwalają odnaleźć się na rynku pracy w Polsce. 60% firm, które były badane, twierdzą o tym, że w 2025 roku zwiększą ilość zatrudnionych cudzoziemców, co też jest bardzo istotne i napaja optymizmem w tym obszarze.
Niedawne badania publikowane przez OECD pokazują, że Polska jest krajem, który obok Kanady najlepiej włącza na rynek pracy uchodźców. W Polsce też będą powstawały teraz centra integracji cudzoziemców. W wielu miejscach w kraju będą powstawały tego typu punkty. Jest to jeden z elementów też wprowadzania nowej strategii migracyjnej Polski, aby te procesy integracyjne i włączające wychodziły bezpośrednio do cudzoziemców, żeby mieli do nich łatwy dostęp i żeby mogli z tego korzystać.
Ta konferencja organizowana przez Studium Europy Wschodniej jest inspiracją, aby nie tylko badać i pogłębiać wiedzę na temat wyzwań, przed jakimi stoją studenci, absolwenci ze wschodu na polskim rynku pracy, ale również wypracowywać pewne rekomendacje dla Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, aby przedstawiać, pokazywać polskim i zagranicznym korporacjom działającym w naszym kraju, jak powinni w sposób lepszy sformułować ofertę wobec studentów ze wschodu. Chcemy być miejscem dialogu na tematy najważniejsze z punktu widzenia obecności młodych ludzi na polskim rynku pracy, młodych ludzi ze wschodu.